Dzień dobry, dzień dobry, osoby tiktokowskie, dzień dobry. Dzisiaj mamy dwa krótkie tematy, ale najpierw słowo wstępu. Moi drodzy, jeżeli oglądasz mnie na YouTubie, to nie dziw się, że w środy, z reguły w środy nie ma tam żadnego filmiku, ponieważ w środy wrzucam na TikToka fragmenty z live'a wtorkowego. Cały wieczór wtorkowy od 18:30 jest live i fragmenty z tego live'u tnę i po prostu wrzucam na TikToka i nie mam tego pliku, żeby wrzucić ci na YouTube'a. Z kolei, jeżeli jesteś TikTokowcem, a chciałbyś sobie obejrzeć na YouTubie na przykład, bo nie chce ci się tam w smartfonie, tylko na dużym ekranie, na rzutniku, no to bardzo cię proszę, znajdź sobie kanał Komentator Polityczny, tam mi kanału nie skasowano, więc jest Komentator Polityczny, a nie jak tutaj komentarze, konto drugie, mówiąc krótko, i tam sobie możesz zasubskrybować i obejrzeć na dużym, wielkim ekranie, a nie na ekranie smartfonika, tak? No bo wiadomo, że ciężko tam szczegóły zobaczyć, zwłaszcza jeżeli będę mówił o temacie numer 2. Więc osoba tiktokowska, jak sobie wejdziesz na pracuj.pl, no to zobacz sobie, jak wiele <laughs> ogłoszeń dzisiaj absurdalnych jest właśnie o osobach murarskich, o osobach sprzątających, o osobach... Ugotowali nas. Po prostu weszły przepisy i firmy, nie chcąc płacić olbrzymich kar, ugotowali nas, piszą głupie ogłoszenia. Wiadomo, że chodzi głównie o panią albo głównie o pana, ale ponieważ boją się tych kar, które tam ta ustawa jakby zmieniła, no to piszą właśnie tego typu bzdety, no i to jest jakby i śmieszne, i straszne. I mam nadzieję naprawdę, że w 2027 roku kolejny rząd wywali to do kosza, bo pamiętajcie, każdą ustawę można zmienić, wszystko można tak naprawdę odwrócić, jeżeli się wybierze mądry, nielewacki, nielewicowy rząd, mówiąc krótko. I temat główny, moi drodzy, temat główny, o którym powinno być głośno, ale tak patrzę, że na tym TikTokowym światku to tak mało brauniaki się chwalą tym. Powstaje program gospodarczy Konfederacji Korony Polskiej, tak, moi drodzy? Likwidacja płacy minimalnej, likwidacja tego obciążenia dla przedsiębiorców. No i się zaczęło. Czy wyście na głowę upadli? Likwidacja płacy minimalnej? Czy wy wiecie, co to było, jak płaca minimalna w Polsce, to jak ludzie za 3 złote, za 5 złotych na godzinę robili? Wy chcecie wywalić największą zdobycz PiSu? Co się dzieje, moi drodzy, dzisiaj? Przedsiębiorca i tak, nawet jak ta płaca jest wysoka, tam 4000 z haczkiem brutto, i tak umawia się, płacę ci tyle, ile musi być, czyli minimalną, a resztę pod stolikiem. Czyli oszukuje ciebie i mnie, nie płacąc wszystkich składek, należnych składek na przykład Narodowy Fundusz Zdrowia, na zasiłek emerytalny dla ciebie pracowniku. Ciebie oszukuje. Twoje dzieci, na oświatę, na drogi, na szkoły, na wszystko. Dziura budżetowa 300 miliardów Domańskiego. A ci chcą likwidacji płacy minimalnej.
To oznacza, że dochody do budżetu drastycznie spadłyby w każdym roku, gdzie by płacy minimalnej nie było. Bo analogicznie, co można sobie sprawdzić na każdym portalu, w każdej wyszukiwarce czy w każdym AI-u. Zadaj Brauniaku pytanie, zamiast bronić głupoty. Jak wzrosły dochody do budżetu, kiedy wzrasta płaca minimalna? Ano wzrasta. Dlaczego? Bo przedsiębiorca musi od 4000 brutto, tam z haczkiem, nieważne, zapłacić pełne składki. Twoje również, emerytalne i rentowe, pełne składki. Nie od 1000 złotych, nie od 5 złotych na godzinę, ale od 4000 brutto. Pełne składki dla ciebie, na twoją przyszłą emeryturę, na rentę, ale również jak najbardziej na Narodowy Fundusz Zdrowia, żeby nie miał 20 miliardów deficytu, tak jak jest prognozowane na 26 rok. Ten deficyt nie bierze się z kosmosu, bierze się z tego, że nie mamy wpływów do budżetu i to też raport budżetowy tego partacza Domańskiego pokazuje. I wychodzi cały na biało pan Skalik w radiu i mówi, że on jest za likwidacją kwoty minimalnej, pensji minimalnej dlaCiebie, dla najbiedniejszych, co PiS zrobił najbardziej wartościowego, wyrównując nierówności społeczne, pozwalając ludziom przez kilka lat godnie żyć. Godnie żyć za minimalną. Ponad 12-13% w twoim kraju, w moim kraju, w Polsce pracuje za pensję minimalną. Uzmysłów sobie, jak wielka rzesza ludzi pracuje za minimalną. A oni chcą na białym koniu zlikwidować minimalną pensję. To jest dramat, mentalny dramat dla najbiedniejszych, którzy być może dali się złapać Grzegorzowi Braunie na polskim gospodarzu, na polskim chlebie, na polskim przemyśle. A oni chcą utopić właśnie was, najbiedniejszych pracowników, blue collarsów, jak się was nazywa, w fabrykach, żeby nie było pensji minimalnej, żeby właściciel niemiecki, francuski, angielski, jakikolwiek, łącznie z polskim Januszeksem, mógł was zatrudnić znów za 5 złotych na godzinę. A resztę wypłacić wam pod stołem, ale bez żadnych składek, bo przecież składki są złe i nie nadają się. Zastanów się, kogo popierasz. Do zobaczenia jutro w piąteczek, miękkie tematy i pamiętajcie, podaj dalej. Do zobaczenia. Hej.